W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku został wydany pierwszy komiks w Polsce. No i jak się o tym dowiedzieliśmy, to postanowiliśmy także taki komiks historyczny o historii Radomska stworzyć. Ja podrzuciłam pomysł mojej koleżance, która uczy przedmiotów zawodowych związanych z grafiką, pani Anecie Rosiak. No i przekonaliśmy uczniów z klas grafik komputerowy do tego pomysłu. Zaczęli tworzyć scenariusz, zaczęli tworzyć rysunki i powstała w ten sposób historia obrazkowa fikcyjnej rodziny Nowaków, która żyje w mieście Radomsku i jest wplątana, jest uczestnikiem albo świadkiem autentycznych wydarzeń związanych z historią Radomska w czasie drugiej wojny światowej. My stoimy tutaj na tej ścianie. A to jeszcze przyjdźcie tutaj, coś wam pokażę.